Jest trzeci październik i jeśli sprzątamy przed wylotkami, to jest czysto, ale ja celowo zostawiłem pszczoły, żeby przy tym ulu pokazać, że jesienią w tym ulu padło dużo pszczół. Rodzina jest silna. Na dziewięciu ramkach wysokich, to są ule wysokie, zbliżone do warszawskich poszerzonych. Natomiast w kilku ulach nastąpiło takie nietypowe padanie pszczół. One się biły, wyciągały rano, te bijatyki miały miejsce i padały przed ulem. W naturalnych warunkach pszczoła, żeby umrzeć, odlatuje od ula na duże odległości. To jest drugi taki ul i w odległości sto czy dwieście, trzysta, czterysta metrów pada z daleka od ula, jest stara, ma choroby i ginie. To jest, co tu widać, jest efektem wirusa. To jest wirus, który działa w taki sposób, że część rodzin zachoruje i jeszcze przed zimą padnie. Część rodzin przeżyje, na wiosnę będzie miała nozemę i w zasadzie będziemy je cały czas ratować. Dla każdego, kto wchodzi na moją stronę, wie, że stosuję odmienny sposób leczenia pszczół. Tego roku nie kupiłem żadnych środków, zeszłego też nie, dwa lata temu też nie. I moja pasieka wzrosła w tym czasie od dwustu do trzystu uli. Pszczoły są bardzo silne. Ten ul na przykład ma cały korpus wysoki, jeszcze pół korpus musiał być podstawiony, ponieważ pszczoły się nie zmieściły. I sam, sam wirus, nasilenie jego zawsze jest jesienią. Każdego roku widuję takie zjawiska, że pszczoły się przed wylotkiem biją i wymaga to intensywnego działania, żeby rodziny wszystkie przeżyły. Bo mnie nie interesuje przeżycie dwudziestu pięciu procent czy pięćdziesięciu procent rodzin. Musi przeżyć każda, którą ja zazimuję. Dlatego zaraz po miodobraniu pryskam pszczoły preparatem alfa pięć. Po podkarmieniu pryskam pszczoły rapicidem jednoprocentowym. Natomiast teraz, trzeci październik, ostatnie opryskiwanie, będę dokonywał też rapicidem, tylko z dużą ostrożnością, zachowaniem dużej ostrożności względem pszczół i względem siebie.
I będę chciał to wszystko pokazać, w jaki sposób to zrobić. Oczywiście oprysk w każdej serii musi być przez dwa trzy dni w godzinach dopołudniowych i popołudniowych, dwa razy dziennie. Likwiduje się tym sposobem wszystkie choroby biologiczne, podkreślam, wszystkie choroby biologiczne, chyba że są choroby zjadliwe, jak gliniak i zgnilec, to wtedy trzeba inaczej to zrobić, ale też tymi środkami. A w ostatnim okresie wyszła sprawa likwidacji warrozy, tak jak piszę w treści. E, cała pasieka, wszystkie moje pszczoły, z wyjątkiem osiemnastu uli, nie były leczone innymi sposobami przeciwko warrozie, tylko i wyłącznie opryskiwaniem yy, rapicidem, roztworem rapicidu. Rapicid w ogóle nie szkodzi pszczołom, jeśli się ich nie zaleje na amen. Po prostu musi to być stosowane umiejętnie i wtedy uzyskuje się jednym środkiem, jednym środkiem załatwienie wszystkich chorób w rodzinach pszczelich. Warrozę rapicid tymi sposobami, którymi pokażę, niszczy w stu procentach. Warrozę rapicid niszczy w stu procentach. Każdy, kto chodzi po mojej stronie internetowej, to wie, że eksperymentuję z leczeniem pszczół i do tej pory przez trzy lata nie kupiłem żadnych leków. Stosuję alfa, alfę pięć, którą sam skomponowałem, i stosuję rapicid. Rapicid wchodzi w skład alfy pięć, również i Virkon, również i Kalia, również i Spirytus. Ale teraz jest trzeci październik i ja wykonuję trzeci oprysk w pasiece z powodu wirusa. Pszczoły, jeśli są pod wylotkami, jeśli się biją, jeśli padają pszczoły we wrześniu, pod koniec sierpnia, to nie jest to normalny, normalna sytuacja. Jeśli są pszczoły padnięte i biją się we wrześniu, trzeba pamiętać o tym, że to jest choroba. To nie jest żaden rabunek, tylko to jest choroba. Po prostu pszczoła w naturalny sposób, jeśli umiera, wylatuje z ula w odległości sto do czterystu metrów, pada z daleka od, od ula. Jeśli jest inaczej, nie jest to normalna sprawa. Z powodu używania rapicidu po serii oprysków, po serii oprysków wiosną wylądowałem na ojomie z blokiem przedsionkowo-komorowym i z migotaniem przedsionków po rapicydzie. Drugi oprysk wykonałem cztery tygodnie temu, trzy tygodnie niecałe, przeszło, przepraszam. I również wylądowałem w szpitalu z takim samym objawami. Lekarze potwierdzili, że to jest opryskiwanie, czyli używanie rapicidu bez ochrony, bez osłony. Jest tam kwas siarkowy i kwas fosforowy, które, które blokują układ oddechowy i blokują układ krwionośny.
Żeby uniknąć takich sytuacji, jeśli ktoś ma na przykład dziesięć uli, to może sobie po prostu bez tych zabezpieczeń robić. Rapicid jest około tysiąc razy mniej szkodliwy niż amitraza. Nie ma takiej mocnej obawy, ale jeśli ja trzykrotnie w ciągu trzech dni opryskuję trzysta uli, dwa razy dziennie, no to jest tysiąc dwieście opryskiwań, więc jeśli się nawdycha człowiek tego i pójdzie to na skórę, to to odczuwa. Do tego potrzebny jest zestaw odpowiedni. Mam tutaj przykładowy taki jeden z zestawów. To może bliżej do kamery, żeby było widać, jaka to jest firma, co to jest i jak to wygląda. Natomiast wchodzi w skład tego maska, wchodzi w skład tego z pochłaniaczami oczywiście, wchodzą okulary, wchodzą rękawice i kombinezon taki, który w zasadzie nie używam, <clears throat> a będę używał kurtki z takim kapturem, żeby się nakryć. Kwas siarkowy i kwas fosforowy przechodzi przez skórę, nie tylko w układ oddechowy wchodzi, ale wchodzi przez skórę i po prostu wchodzi w układ krwionośny i powoduje, powoduje zaburzenia. Ja w tej chwili pokażę, w jaki sposób wykonywać ten oprysk i w jaki sposób przygotować y, cały zestaw do takiego oprysku. Jeszcze raz mówię, że oprysk rapicidem teraz wykonuję y, przez trzy dni, dwa razy dziennie, na powałkę, na folię. Raczej staram się unikać opryskiwania teraz pszczół, dlatego że pszczoły są w kłębie i bardzo słabo regenerują swój, swoją ciepłotę. Woda pięć litrów ciepła, pięć litrów, bo tyle mi jest potrzeba, i obliczam sobie, żeby jednoprocentowy roztwór zrobić. To jest oczywiście Rapicid, siedemdziesiąt pięć złotych, siedemdziesiąt pięć złotych kosztuje w weterynarii, w każdej weterynarii. Jest to środek używany był do lania w maty. I liczę sobie, ile muszę wziąć rapicydu. No, pięć litrów to musi być pięćdziesiątka. pięćdziesiąt mililitrów. To jest strzykawka, która ma dwadzieścia pięć. Więc jedną strzykawkę. Wężyk zrobiłem, żeby można było łatwiej to sięgać, bez żadnych problemów. No i drugą strzykawkę. I tutaj w pięciu litrach daję to roztwór jednoprocentowy.
Oczywiście muszę to wszystko zabezpieczyć. Biorę rękawice już, nie żartuję sobie z tym, bo żartów tu nie ma przy trzystu ulach. Trzeba to dobrze wymieszać. Woda jest ciepła. czterdzieści, czterdzieści pięć, trzydzieści stopni, dlatego że gdy takim zimnym walnęlibyśmy na pszczoły, można by po, pszczo-, po prostu pszczoły się zaleje i te starsze pszczoły padną, ale ich za dużo nie ma co żałować, bo ta pszczoła, która pada, ona właściwie kończy swój żywot. To jest pszczoła jeszcze letnia. Jednak nie trzeba tego, że tak powiem, robić tak na siłę. Wszystko trzeba zakręcać, bo czasami nogą się szturnie i to wyleci. Opryskiwacz, kwazar czy inny tego typu ma możliwości regulacyjne. Pompka, tutaj jest taki wypuszczacz powietrza, zaworek i pompuje. Jeśli zakręcę mocno, to idzie taka mgiełka. To idzie mgiełka. Takiej mgiełki mi nie potrzeba. Tutaj jest takie pokrętełko, które można nawet i taki strumień zrobić, ale mi chodzi o taki pędzel. Tylko jeśli bym takim strumieniem, takim dużym ciśnieniem robił, to to strasznie walnie. I od folii się odbije i padnie mi na pszczoły zbyt dużo cieczy. Dlatego ja robię taki strumień, który będzie z odległości tej spadnie gdzieś na odległość jednego metra. Przy tej wysokości opryskiwacza. Musi być to troszkę taki, muszę podregulować to sobie. O! Prawie już jest. O, takie coś. I teraz y, taką siłą po prostu opryskuję folię. Ja chcę zademonstrować, że w przypadku takiego oprysku, w przypadku takiego oprysku y, na dole jest mało cieczy. Całą ciecz potrafię zebrać na tej folii, bo gdyby tu były pszczoły, ramki, po prostu mało tej cieczy padnie. Oczywiście jak się podnosi folię z nad ula, no to oczywiście całej nie podnoszę, tylko podnoszę tak i zaczynam pryskać. I proszę bardzo, to jest opryskane tak.
A tutaj prawie tego oprysku nie ma. Troszkę tu spadło na boki, ale prawie tego nie ma. Tak oceniam, że jak dobrze reguluję strumień, to po prostu na folii zostaje osiemdziesiąt procent cieczy, którą potem pszczoły zbierają. Ja tutaj tak opryskam troszkę mocniej, o, tylko to jeszcze mi troszkę źle tu chodzi. O, dopiero dobrze chodzi. I ta ciecz, yy, to jest istotne, ile tej cieczy tam wlać. Bo gdybyśmy to zlali do kubki, to rodzina pszczela będzie miała tyle cieczy. To jest troszkę za mało. To powinno być gdzieś, yy, powiedzmy sobie, takie dwa naparstki dobre. Jest to stężenie pięć, jednoprocentowe i w zasadzie powoduje, że prawie wszystkie pszczoły obdzielą się tym i przede wszystkim co to w ulu robi. Pszczoły mają układ pokarmowy, którego prze-, przednia część jest chitynowa, czyli przełyk, wole nie wchłania, ale nie wydaje niczego. To się dezynfekuje i to jest główna, główny powód robienia tej dezynfekcji. Pszczoły przed zimą, gdy w tej chwili zdezynfekujemy w ten sposób, gdy one to wchłoną, giną wirusy, grzyby i bakterie. Przede wszystkim w tym momencie chodzi nam o wirusy. Uważam, że wszystkie pasieki są zarażone w tej chwili wirusami, są takie duże upadki. Trzeci rok moich doświadczeń potwierdza to, że mi pszczoły nie padają. Pszczoły na wiosnę wychodzą bardzo silne. Ja chcę zademonstrować w tej chwili taki oprysk. Po kolei przejdziemy tu po kilku ulach, tylko że ja na razie się ubiorę. Wprawdzie nie będę zakładał nic więcej, ale żeby każdy miał pojęcie, że też jestem pszczelarzem, który nie chodzi po pasiece w masce. Nie zakładam do przeglądu żadnych zabezpieczeń, ale niestety w tym przypadku to po prostu już nie ma żartów. Dwa okulary.
Ja zdejmę to, żeby można mówić było. Taki oprysk we wcześniejszym okresie robi się w ciągu około dwunastu sekund, przez okres dwanaście sekund. Pada wówczas na folię odpowiednia ilość cieczy. Wtedy można sobie również pomoczyć pszczoły trochę. Teraz jest trzeci październik i w zasadzie ten oprysk powinien trwać przez sześć sekund, ale jeśli jest ciepło. Jeśli jest zimno, trzeba to ograniczyć do czterech sekund. Jeśli się dobrze ureguluje opryskiwacz, pszczoły absolutnie tego nie, nie odczuwają. Chcę powiedzieć jedną rzecz, która musi być bardzo ważna, którą trzeba zapamiętać. Rapicid absolutnie nie szkodzi pszczołom. Powtarzam jeszcze raz. Rapicid na przykład przy dziesięciokrotnym przedawkowaniu również nie szkodzi pszczołom.
Jest to potworna praca. Już się zmęczyłem, nie wiem jak to będzie przy wszystkich pszczołach, przy wszystkich pasiekach, ale jest to konieczne, żeby było sto procent przezimowania pszczół. W tej chwili wszystkie, wszystkie poglądy na temat C C D trzeba zacząć od tego, że najpierw trzeba pszczoły wyleczyć, a potem biadolić. Tak, środki chemiczne trują bardzo mocno, ale to, co mamy w Polsce, to nie jest C C D. To są biologiczne choroby. Oprysk skończyłem i teraz trzeba będzie z pasieki szybko uciekać, dlatego że pszczoły, pobierając tą ciecz, wentylują i stężenie kwasu siarkowego i kwasu fosforowego na pasieczysku będzie duże. Właśnie ten kwas siarkowy i kwas fosforowy, spływając, nie spływając, ale schodząc jako opary w dół, niszczą całkowicie warrozę. Moje doświadczenie opisałem na osiemnastu ulach i w żadnym, oprócz tych osiemnastu uli, nie stosowałem żadnych innych środków do zwalczania warrozy. Yy, próby nie tylko odymiania robiłem. Chciałem zobaczyć, czy tam gdzieś warroza nie pozostała. Wyciągałem czerw, warrozy nigdzie nie ma. Także dla mnie zastosowanie alfy najpierw, a potem rapicidu jest wystarczające po to, żeby pszczoły miały się w formie. Choroby biologiczne, grzybowe, wirusowe, wszystko po kolei. Yy, I jest możliwe usunięcie rapicidem. Oczywiście choroby zjadliwe jak gliniak i zgnilec, choroba woreczkowa, trzeba wymaga jeszcze innych zabiegów, ale przy zastosowaniu właśnie alfa pięć i te choroby się również likwiduje. Pierwszy raz tego roku zastosowałem kompleksowe zwalczanie warrozy właśnie rapicidem i wystarczy zrobić dwa opryski w odstępie, dwa opryski w serii po trzy dni w odstępie tygodnia, dwóch tygodni i warrozy w ulu nie ma. Nie ma chorób biologicznych. I o to właśnie chodziło. Nie kupuję żadnych środków, nie stosuję szamitrazy i mam nadzieję stosować jej nie będę, bo to jest to nieprzeciętna trucizna, która przecież pozostaje również w miodzie. Moje pszczoły są zazimowane. Niektóre rodziny są bardzo silne w moich ulach. Są to wysokie ule, gdzie trzeba było włożyć pół korpus pod ramkę trzydzieści na czterdzieści, żeby się pszczoły pomieściły. I teraz jest tutaj na przykład bachwast.
Starałem się ocieplić, ale to są, to jest bateria przygotowana do wiosennego rozwoju. Pszczoły w tej chwili siedzą we wszystkich ramkach, między wszystkimi ramkami i jeszcze w półkorpusie na dole. Ta rodzina akurat nie jest najsilniejsza, jest to wiele rodzin silniejszych, ale Buckfast nabyłem. Piękne pszczoły. Najle- najwięcej zbierałem pyłku, ale są inne. Mam selekcję Dana, które są po prostu lepsze. Tak. Całe leczenie pszczół kosztuje mnie na jeden ul dwa złote osiemdziesiąt groszy. Ze wszystkim. Oczywiście liczę swoją robociznę, ale zwalczam tym nozemę na wiosnę, po prostu jej nie mam. Zwalczam tym wszelkiego rodzaju choroby zjadliwe w początkowym, w początkowej fazie i cieszę się, że już od trzech lat w zasadzie jestem na finiszu, jeśli chodzi o opracowywanie metod utrzymywania pszczół w dobrym zdrowiu. Pierwszy raz od wielu lat udało mi się zastosować wszystkie zabiegi, doprowadzić cały, cały stan swoich pszczół do y, potężnej kondycji. Czekam na wiosnę. Myślę, że efekty będą super. Tak jak ubiegłego roku i tak jak tego roku. W zasadzie uważam, że stosowanie jakichkolwiek środków typu antybiotyki, amitraza, polsulfamidy oraz wszelkiego rodzaju specyfiki ziołowe i inne w porównaniu do tej metody to jest po prostu przedszkole.